Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją książki, którą przeczytałam w tym tygodniu. Niestety, ale nagrywam już drugi raz, ponieważ poprzednie nagranie się kompletnie nie nagrał mój głos. Nie wiem, co się ostatnio dzieje, ale mam nadzieję, że tym razem się uda. Ale bez przedłużania opowiem Wam o książce, którą przeczytałam. I jest to www.1944.waw.pl i autorem jest Marcin Ciszewski. Książka opowiada o bohaterach, którzy żyją w 2007 roku i chcą zmienić bieg wydarzeń podczas drugiej wojny światowej. I postanawiają, że przeniosą się do przeszłości i zmienią historię Polski. Przenoszą się akurat podczas drugiej wojny światowej, czyli do roku 1944, gdzie właśnie ma rozpocząć się powstaniewarszawskie. Autor bardzo szczegółowo opisał wszystkie taktyki wojenne, jakie były tam wykorzystywane. Dodatkowo bardzo szczegółowo opisana broń, sprzęt, jaki potrzebowali nasi bohaterowie oraz bardzo dużo intryg wojennych. Książka wciąga od pierwszych stron. Niestety podczas czytania okazało się, że to jest kontynuacja cyklu. Prawdopodobnie sięgnęłam po trzecią część, nie wiedząc kompletnie, że jest to kontynuacja. Ale na szczęście odnalazłam się bardzo szybko. Na początku zaczęłam się troszeczkę gubić, ale to nic nie przeszkadza, chociaż chętnie bym sięgnęła od początku. Książkę otrzymałam w tamtym roku w grudniu w kalendarzu adwentowym. Kto mnie śledził, ten pewnie może jeszcze ją kojarzy. Bardzo się cieszę, że tą książkę po nią sięgnęłam. Autor tak gdyba, co by było, gdyby losy wojny się inaczej potoczyły, jakby było można zmienić bieg wydarzeń. Każdy z bohaterów próbuje odnaleźć emiter, który zaginął podczas wojny, który umożliwiłby przenoszenie się do innego czasu świata. Także jest to bardzo niebezpieczne, bo jeżeli by taki sprzęt trafił w ręce wroga, mogłoby być bardzo źle. Także powiem Wam, że akcja się toczy bardzo dynamicznie, jest książka wciągająca, interesująca. Myślę, że mężczyzn ona bardziej zainteresuje niż kobiety ze względu na te militaria, które są bardzo szczegółowo opisane. Mi osobiście się to bardzo spodobało, bo kto mnie zna, ten wie, że lubię bardzo czytać książki o wojnie, o tamtych czasach, chociaż tu jest troszeczkę fikcji, bo wiadomo, Przenoszenie się w czasie i tak dalej, chęć zmiany wydarzeń, jest to takie bardzo wymyślone, takie gdybanie, co by było, gdyby, jakby losy się potoczyły, gdyby weszły w ten czas właśnie osoby z teraźniejszości, z tą wiedzą, którą mamy dzisiaj, z tym sprzętem, jakby to wyglądało. Bardzo fajnie opisane i pokazane, że pomimo, że przenieśli się tam bohaterowie z teraźniejszości, to i tak ich życie było zagrożone. Bardzo fajna książka, serdecznie Wam mogę ją polecić. Wciągająca, bardzo dynamiczna, pełna akcji. Autor ma bardzo fajne, lekkie pióro, przez co przyjemnie się tą książkę czyta. No i jak mówiłam, tylko dla osób, które lubią taką tematykę. I to, kochani, na tyle na dzisiaj. Zaczynam teraz czytać w dość podobnym klimacie książkę, ale nie będę Wam na razie zdradzać jaką. No i życzę Wam udanego dnia czy wieczoru. Zobaczę, jak ten filmik uda mi się zmontować. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!